Dzień dobry. Ja już po zbiorach. Czysto, fajnie. Widać, że już jest wyczyszczone. Tam w dali mamy galę Brookfield. I w przyszłym tygodniu będziemy szykować się do zabiegu medium mixem. pięć litrów na galę, pięć litrów na, na Prince'a. I tu mówię o dawkach hektarowych. Także ja ten rok zaliczam do następnych bardzo udanych. Plonowanie trzydzieści procent wyższe niż w tamtym roku. Towar ładniejszy niż w tamtym roku pod względem koloru, jakości. Cały przemysł pozbierany, wywieziony czysto. Wczoraj byłem u Łukasza. Także przemysłu jest coraz więcej i nie liczcie na to, że zakłady cokolwiek podniosą. Przemysłu jest masa, nazbierane na podwórkach. Jeszcze ludzie zbierają, dlatego że jest ciepło. Przedłuża to się wszystko i będzie tak to się certolić, myślę, że jeszcze do końca roku. Do końca roku nic się nie zmieni. Część ludzi w ogóle nie włączało chłodni. Stoi to na pakowni, zaczyna się to gotować. Sadownicy wpadają w panikę. No i tak to wygląda. Tu mamy sąsiada, który wynajął firmę, która wykarczowała sad. Ścieli to po ziemi, zwieźli na sam koniec dwa i pół tysiąca do hektara. Od maja tak leży, widać już z powrotem wszystko odbija. Ciekawe, kiedy oni to wyrwą. Pewnie z rok sobie poczeka. Ja sam u siebie wyrywałem wszystko. Drewna mam na trzy lata. Także pozbywać się opału u siebie w gospodarstwie, no to jest strzał w kolano. Tym bardziej, że teraz wiadomo, ile gaz kosztuje. Wracając do tematu, część sadowników dzięki naszym portalom branżowym, które robią nam mm, takie mam wrażenie, że oni w ogóle y, robią nam na złość. Piszą jakieś artykuły, y, że prąd będzie drogi, że nie będzie nas stać, więc część sadowników w ogóle postanowiła nie chować towaru do komór. Stoi to na pakowniach, no i na całe nieszczęście, całe nieszczęście jest bardzo ciepło. Ten towar się gotuje, sadownicy zaczynają to wywozić i znów są stratni. U mnie koszt przechowywania to jest sześć groszy do kilograma. No powiedzcie, czy to jest dużo? Czy to jest dużo, to sześć groszy. Z igły zrobili co niektórzy widły, zniszczyli sobie plon i odcięli sobie dopływ e, tlenu. No, bo po prostu sprzedadzą ten towar po trzydzieści pięć groszy, niech go przechowa do stycznia, pięćdziesiąt groszy. Na co to starczy? No to nawet na opryski, na ropę się nie zwróciło. No takie podejmowanie takich nieracjonalnych decyzji właśnie kończy się tragedią, że część sadów w ogóle upadnie i uważam, że na wiosnę będzie dużo ogłoszeń. Sprzedam, sprzedam, będą sprzedawać sprzęt, bo nie będzie już stać ich, żeby wyruszyć w ogóle w pole. Komuś na tym zależy, żeby nas zniszczyć. Ja byłem w markecie, widziałem jabłko w tarczynie. Wiecie co to jest w ogóle zgroza. Pozbierany przemysł z ziemi, z liśćmi, oczka, parch. A jak wiecie, no to kto takie jabłko kupi? To nawet się na sok nie nadaje. Konsumenta przyz-, przyzwyczajamy, że Polak produkuje dziadostwo, bo tak to wygląda. Tak to wygląda, że my nie umiemy produkować i wpajane jest to naszym odbiorcom. A tak nie jest. Przecież część sadowników naprawdę produkuje super towar i tak jak ja nie miałem nigdy problemu ze zbytem. Część towaru, który zalega u mnie na pakowni, już jest wywieziony. Brookfield został wywieziony, część Gali i Alwa pojechała do firmy Unifruit. Firma naprawdę, naprawdę yy, obiecująco to wygląda ta współpraca. Wszystko, wszystko tak, jakbym sobie tego życzył. Odbiór z podwórka, na wszystko wuzetki, towar dojechał do, do sortowni. Zostało to przesortowane w ciągu dwóch dni i od razu dostałem wuzetkę na WhatsAppa, dostałem fakturę, miesiąc czasu termin płatności. Co do ceny nie pytajcie mnie się, bo to jest każdego indywidualna sprawa. Jaka jakość, taka cena. I nie oszukujmy się, jeżeli, jeżeli z grupy przyjeżdża handlowiec i widzi piękny towar w skrzyni, on wtedy negocjuje. Dla niego się to opłaci, bo z takiej skrzyni on wybierze praktycznie dziewięćdziesiąt pięć procent ekstra towaru, ubytków w tym momencie jest zero. Także i dla niego, i dla mnie jest to jak najbardziej racjonalne. Co do wózka, oglądałem kilka wózków, ręce mi opadły. Po prostu te wózki to jest okaz nędzy i rozpaczy. Przywiezione to jest z zachodu, rozebrane, pomalowane, ale podzespoły zostają stare. Silniki, styczniki, całe płyty. To już jest wyjeżdżone i za pięćdziesiąt tysięcy ja mam kupić wózek z dwa tysiące czternastego roku, to trzeba się w głowę walnąć. Dlatego odpuściłem temat, bo kupić następnego rupiecia, żeby stał trzeci, nie, dziękuję. D U pojechał do Damiana Dudka, jako jedyny fachowiec podjął się naprawy tego wózka. Przyjechała laweta, naprawdę profesjonalnie poszedł do tematu. Nie oczekuję, że on go zrobi, bo ten, co go kupował, naciął mnie na taką minę, że po prostu tragedia. Nie wiem, ile ten wózek ma godzin, na liczniku ma siedem tysięcy.
Ale wątpię, wątpię. On pracował w, w fabryce płytek ceramicznych. Także tam może być z przodu dwójka lub trójka. Także trzydzieści siedem tysięcy nawet może mieć godzin. I tam już jest wszystko dobite. Dlatego został mi sprzedany. No fakt, kupiłem go za dziewięć tysięcy, czyli za cenę złomu. No i czego mam się spodziewać, tak? No i pada dzisiaj, także ja się biorę za porządki, bo już mamy wszystko zebrane, jeszcze trzeba trawę pokosić i się biorę za karczowanie sadu. To tyle na dzisiaj. Dziękuję.